Witajcie mali wspaniali! Cieszę się, że po raz kolejny widzimy się na treningu karate, na treningu Mali Wspaniali. Przygotowałam dzisiaj dla Was bardzo fajne, proste ćwiczenia do wykonania i poza dobrymi chęciami, dużą ilością dobrej energii, nie potrzeba Wam nic więcej, żeby wykonać dzisiejsze zajęcia razem ze mną. Co Wy na to? Ja już nie mogę się doczekać. Zapraszam! Wszyscy już wiemy, że najważniejszym elementem wszystkich zajęć sportowych jest dobra rozgrzewka, dobre rozgrzanie wszystkich części naszego ciała i wprawienie ciała w ruch. No to zaczynamy od marszu. Podnosimy wysoko kolana. Staramy się dołączyć obie ręce, aby pracowały tak jak nogi. I oddychamy sobie. Nie zapominamy o tym, żeby oddychać. Bardzo proste, prawda? Też mi się tak wydaje. Uwaga, zmieniamy ćwiczenie. Teraz będziemy dotykać prawą rączką lewej nóżki i na zmianę lewą rączką prawej nóżki. Co wy na to? Zaczynamy. Icz, powrót, ni, powrót, san, powrót, shi, powrót, go, powrót, rok, powrót, syć, hać, kyu, dziu. I jeszcze raz. Icz. Nakładamy teraz taki duży ruch, taki półokręg z góry, dobra, jakbyśmy chcieli przybić piątkę. Icz, ni, san, shi, go, rok, stycz, hacz, kyu, dziu. Świetnie, bardzo dobrze. To teraz pamiętacie, gdzie mamy łokcie, a gdzie mamy kolanka? To teraz połączymy łokcie z kolankami. Uwaga! Prawy łokieć do lewego kolanka i na zmianę lewy łokieć do prawego kolanka. Wracamy do takiego ustawienia rączek pomiędzy ćwiczeniami. Idź, wydech, ni, san, shi. Nie zapominamy o tym, żeby trzymać proste plecy. Go, rak, stycz, hacz, kyu, Dziu. Ich, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu. Świetnie. Bardzo dobrze. Mam nadzieję, że to ćwiczenie nie sprawiło Wam większych problemów, ale nawet jeśli nie udało Wam się tak jak mi, nie przejmujcie się tym, ponieważ sport, nasze zajęcia to ma być przede wszystkim ruch, ale też uśmiech na twarzy. Uśmiech na twarz, mamy się cieszyć, że robimy te ćwiczenia. Teraz kolejne ćwiczenie, bardzo podobne, ale uwaga, pochylamy się do przodu, zobaczcie. Rozkładamy rączki na bok, tak jakbyśmy udawali, że lecimy samolotem. Robimy samolot i teraz przeciwna rączka do stopy dotyka stopy. Dobrze? Ich, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu. Ich, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu. Świetnie, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo ładnie. Jeśli za wiele razy wykonałam to ćwiczenie jak dla Ciebie, jeżeli nie dajesz rady zrobić tyle powtórzeń, to zrób po prostu tyle, ile potrafisz, ile jesteś w stanie. To teraz rozgrzewamy bioderka, stajemy w małym rozkroku i krążymy bioderkami. Świetnie. Bardzo dobrze. Nasze biodra zataczają w powietrzu duże kółeczka. I zmiana w drugą stronę. Jesteście ze mną? Ćwiczycie nadal? Nadal? Mam nadzieję, że tak. Bo ja się powoli rozkręcam, rozgrzewam swoje ciało. Rozgrzewam wszystkie stawy. Uwaga, ustawię się powolutku bokiem. Stajemy w małym rozkroku na szerokość bioderek i robimy przysiady. Wyciągamy ręce do przodu, prostujemy ręce przed sobą, trzymam proste plecy i uwaga, biodra wędrują do tyłu, powrót do góry. Ich, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu. Super, bardzo ładnie. To teraz złączymy sobie stopy, złączymy kolanka i wykonamy malutkie krążenia. W lewą stronę, malutkie, malutkie, ale kolana muszą być połączone. I w drugą stronę małe krążenia.
Świetnie, bardzo dobrze. Ekstra. To teraz rozgrzewamy stopę. Staw skokowy, który jest w naszej stopie. Jest nam oczywiście, już wiecie o tym, bardzo potrzebny, żeby dobrze wykonać różne techniki karate. Zmiana druga nóżka i pompujemy. Odrywamy stopę na paluszki i nóżka wraca, pompuje, pompuje. Wyobrażamy sobie, że już za chwilę będziemy na plaży albo w jakimś fajnym miejscu, gdzie trzeba będzie napompować jakieś kółeczko albo piłeczkę. No i właśnie temu służy to ćwiczenie, prawda? Rączki, paluszki u rąk, mocno robimy słoneczka, budzimy je, bo może jeszcze się nie obudziliśmy, ale paluszki muszą być już w formie, muszą być rozgrzane. Łączymy paluszki, zaplatamy w koszyczek i krążenia. Po prostu wykonujemy takie kółeczka. Kółeczka, tak jak potraficie. Świetnie. To teraz czas na szyję, mięśnie szyi. Bardzo powoli, główka idzie do przodu i do tyłu. Ich, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu. Na boki. Ich, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu i do tyłu. Ich, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu. Bardzo dobrze, bardzo ładnie. To teraz ugniemy delikatnie nóżki w kolanach i rozkręcimy nasze ramiona. Co wy na to? Ramiona, ręce też muszą być dobrze rozgrzane. Więc wykonujemy takie duże koła. Duże wiatraki się kręcą. Świetnie, bardzo dobrze. I do tyłu. Odkręcamy teraz. Tylko uważajcie, żeby nie odlecieć, bo nie będę miała z kim ćwiczyć. Świetnie. To teraz takie mniejsze krążenie. Rysujemy łokciami w powietrzu kółka. Rysujemy. Możecie sobie nawet wybrać kolor, jaki chcecie rysować. I do tyłu. Zmieniamy kolor. Wrzucamy bieg wsteczny. I ekstra. Świetnie. Bardzo ładnie. Tuchtamy sobie, robimy twistik, rozluźniamy rączki, nóżki.
Tak? I roztrzepujemy lewą nogę i zmiana. Prawą nogę mocno, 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 mocno. Roztrzepujemy. Możemy teraz potrząsać nogą jak galaretą. I ręka, lewa ręka i prawa ręka. Super. I jeszcze raz. Twistik, luźno, luźno, luźno. Ale przy okazji tańczymy, nie? No, ja tańczę i myślę, że wy też tańczycie. Ja się świetnie bawię. Rozgrzewka jest bardzo fajna, bardzo skoczna. No i stop. Zrobimy sobie chwilę takiego wydechu. Nóżki mamy wyprostowane w kolanach. I bardzo powolutku, powolutku wdech i wydech. Same rączki. Super. Rozgrzewka za nami. Kolejna część treningu to Kichon. Musubidachi, Kichon Rei. Os. Joj. Stajemy w pozycji naturalnej, zamykamy dłonie. Od najmniejszego palca na samym końcu kciuk zamyka naszą rękę. Ekstra. Czyli wiemy, co to jest Kichon. Tak, wiemy, pamiętamy. Kichon to trening technik podstawowych w karate. Ćwiczymy go bez partnera. Ok? Mam nadzieję, że to już pamiętacie. Jeśli nie, to jest to takie krótkie przypomnienie. W Kichonie ćwiczymy techniki ręczne, nożne i różne pozycje. Pierwszą pozycją, którą już wykonaliśmy, przypominam, była pozycja Musubidachi. Z pozycji Musubidachi możemy przejść od razu do pozycji Kibadachi. Czy pamiętacie, czy macie jakieś skojarzenie z pozycją Kibadachi? Wyobrażacie sobie, że coś teraz robicie? No, mi pasuje tutaj siedzenie na koniu, jazda na koniu. Nogi mam szeroko, kolanka są ugięte, moje stopy patrzą do przodu, a plecy mam wyprostowane. Wyobraźcie sobie, jak wygląda jeździec na koniu, jaką musi mieć postawę ciała. Taką my właśnie mamy, wykonując tą pozycję. Świetnie. Kolejna pozycja, Zenkutsu-dachi. Jest to pozycja, którą możemy wykonać w ten sposób, bardzo łatwy sposób. Wystarczy zrobić krok do przodu jedną nogą, a nóżkę z tyłu ustawić troszeczkę bokiem, tak? Czyli paluszki troszeczkę patrzą w bok, nogi z tyłu, a palce nogi z przodu patrzą do przodu. I tyle. Pozycja Zenkutsu-dachi. Z pozycji Zenkutsu-dachi Możemy zrobić pozycję Zenkutsu-dachi na drugą nogę, tak? Wystarczy przesunąć stopy w drugą stronę, w całkowicie drugą stronę. Czyli stronę teraz jakby moich pleców, tutaj stałam pleckami przed chwilą, tak? I to samo. Pozycja Zenkutsu-dachi jest to pozycja na lewą i prawą stronę. Świetnie. Czy pamiętacie jeszcze taką pozycję? Też patrzy do przodu, tak jak w pozycji Zenkutsu-dachi, ale noga z tyłu patrzy w bok, tak? Czyli tutaj patrzy na Was moja noga z tyłu, a tutaj do tej ściany patrzy moja noga z przodu. Super! No i co? Tą pozycję również możemy zrobić na drugą nogę, na drugą stronę. Więc wystarczy wrócić do środka, do pozycji Kibadachi i odwrócić nogę z tyłu w drugą stronę, tak? I mamy już pozycję Kokutsu-dachi wykonaną na drugą stronę ciała, na drugą nogę. Świetnie. Wracamy do pozycji Musubidachi. I to, co chciałam Wam wytłumaczyć, to, co chciałam dzisiaj z Wami zrobić, to będzie to wykonanie różnych pozycji, różnych bloków pozycji Zenkutsu-dachi. Tak? Pamiętacie już, która to była Zenkutsu-dachi? Ustawię się tylko koziołkiem, żebyście mogli ćwiczyć razem ze mną i obserwować, jak ustawione są moje ręce, nogi i całe ciało. Więc staję sobie twarzą do ściany lub twarzą w tą stronę, w którą macie ochotę oczywiście. Możecie twarzą do mnie stanąć. Staję w małym rozkroku, czyli malutki, malutki rozkrok, nogi są obok siebie. Ręce zamknięte, proste plecy, czyli trzymam postawę ciała. I teraz robię lewą nogą wypad do przodu do pozycji Zenkutsu-dachi. Jak nazywa się ten blok, który dodałam do wykonanej pozycji? Blok Gedan Barai, prawda? Jest to jeden z podstawowych bloków, jakich uczymy się na zajęciach Małych Wspaniałych z waszym sensejem, z waszym, ze mną. Ok, więc tak o. Zrobiłam wykrok, jestem w pozycji Zenkutsu-dachi, zrobiłam blok Gedan Barai. Ale teraz wykonam krok do przodu i wykonuję technikę Oi-zuki. Ok? Obrót. Poćwiczymy sobie troszeczkę pozycję i poćwiczymy sobie techniki i bloki, które już są znane dzieciom, które dłużej ćwiczą na zajęciach Mali Wspaniali. No dzisiaj taki troszeczkę bardziej może zaawansowany trening, ale ćwiczenia są proste, więc nawet Ty możesz je wykonać. Uwaga! Ichi, ni, Tak? Czyli robię krok do przodu Oi-zuki, krok do tyłu Gedan Barai. Super. Nie zapominam o tym, że ręka, która jest z tyłu, mocno przyklejona jest do mojego biodra. Ich, Oi-zuki, ni, Gedan Barai, ich, Oi-zuki, ni, Gedan Barai, ich, ni, ich, ni, ich, ni, ich, ni, ich, ni, ich, ni. Super, bardzo dobrze. Pamiętajcie, że trzeba wykonać te same techniki na drugą stronę, żebyśmy ćwiczyli obie części, <laughs> obie strony ciała, obie strony ciała, obie części. Więc teraz ustawiam się z drugiej strony swojej maty i będę wykonywać to samo, ale na drugą rękę, na drugą nogę. Czyli wypad prawą nogą do pozycji Zenkutsu-dachi, trzymam proste plecy, druga ręka jest na bioderku i mocno strzelam techniką Oi-zuki do przodu. Ich, ni, ich, ni, ich, ni, ich, ni, ich, ni, ich, ni, ich, ni. Super, bardzo dobrze. A teraz wyobraźcie sobie, że w tej pozycji, pozycji Zenkutsu-dachi, można wykonać o wiele więcej technik, bloków, które robimy w miejscu, które już poznaliście wcześniej na zajęciach lub na naszych zajęciach tutaj online, na naszych treningach w internecie. Więc teraz wyobraźcie sobie, że będziemy wykonywać blok Age Uke. I staję sobie teraz na początku maty, żeby posuwać się do tyłu, dobrze? I wykonam blok Age Uke, myślę, że z 2-3 razy. Uwaga, jedna noga wędruje do tyłu, tak, żeby zrobić pozycję Zenkutsu-dachi. I teraz zobaczcie, tutaj ustawiam już z przodu blok Age Uke, czyli ta sama ręka, ta sama noga ustawiona jest z przodu, żeby wykonać blok. Czyli po tej samej stronie ciała. Po tej samej stronie ciała. Lewa ręka, lewa noga jest z przodu. I idzie do tyłu, idź, Age Uke, ni.
I do przodu Oi-zuki. Ich, ni, san. I znowu w tył age uke, blok age uke, chronię swoje głowy. Ich, ni, san. Do przodu Oi-zuki. Ich, ni, san. I w tył age uke. Ich, ni, san. O, zobaczcie, nie zmieściłam się. No dobra, nic się nie stało. Wpadki się zdarzają. Nic nie jest idealne, więc teraz <clears throat> zrobię kolejny blok. Zrobię blok Soto uke. Soto uke, czyli znowu pamiętam o tej zasadzie, że ręka po tej samej stronie co noga jest z przodu, tak? Lewa ręka, lewa noga jest u mnie teraz z przodu i spróbuję wykonać 2-3 bloki w tył. I zagarniam z boku i na brzuch, tak? Na wysokość brzucha jest ten blok. Sam i do przodu Oi-zuki. Ich, ni, sam. I znowu w tył, soto uke. Ich, ni, sam. Super. Ich, Oi-zuki, ni, sam. Jeszcze raz. Ich, ni, san. Ekstra. Ok. Musubi-dachi. I jeszcze króciutko podsumuję, co zrobiliśmy. Powtórzyliśmy sobie pozycję Musubi-dachi, Kibadachi, Zenkutsu-dachi oraz Kokutsu-dachi. A wy już wszystko wiecie, myślę, macie w małym paluszku te cztery pozycje. I zagrzewam Was gorąco do tego, żebyście sobie je powtarzali razem ze mną na filmikach, utrwalali, bo będziecie coraz więcej potrafili z karate. Więc powtórzyliśmy sobie pozycję i powtórzyliśmy sobie też bloki, techniki, ale w pozycji Zenkutsu-dachi. Czyli jesteśmy troszeczkę dalej niż podstawowe takie techniki i zajęcia. Jesteśmy troszeczkę już dalej i robimy w ruchu, w przejściach te pozycje i techniki. Ok? Myślę, że fajnie, że ze mną poćwiczyliście. Najważniejsze jest to, żeby spróbować podejść do każdego ćwiczenia, do każdej techniki, do wszystkiego, co tutaj próbuję Wam pokazać i po prostu cieszyć się z tego, że coś Wam wyszło. A nawet jeśli Wam coś nie wyjdzie, czasami po prostu się tym nie przejmujecie, tylko próbujecie dalej, ok? To jest moja złota zasada. Dobrze? Mam nadzieję, że Wam też się przyda. Bardzo się cieszę, że zrobiliśmy tą część treningu. Przypominam, nazywa się Kichon. Kichon Rei Os.
Została nam ostatnia część naszych zajęć i uważam, że też jest bardzo ważna, żebyśmy wyszli zadowoleni z naszego treningu. Jest to część na chwilkę takiego oddechu, relaksacji, rozluźnienia mięśni. Więc mam dla Was taką fajną propozycję. Myślę, że Wam się spodoba. Jedyne, co musicie teraz zrobić, to położyć się na podłodze, tam gdzie jest ciepło, czyli powiedzmy na dywanie, albo możecie położyć się na łóżku, albo na macie, jeśli macie taką matę do treningu, tak jak ja, i tam powinno być Wam bardzo przyjemnie. Ja zacznę za chwilkę opowiadać taką krótką historię, a Wy spróbujcie wczuć się w nią bardzo mocno, na tyle, na ile potraficie, i gwarantuję Wam, że będziecie bardzo zrelaksowani i zadowoleni na koniec. Jest to opowiadanie o krainie lodu. Wyobraź sobie, że jesteś teraz w krainie lodu. Jest tam bardzo zimno. Posłuchaj, jak gra muzyka na soplach lodu. Słyszysz ją? W krainie lodu zrobiło się bardzo zimno. Poczuj swoją jedną stronę ciała, jak powoli zamienia się w sopel lodu. Poczuj od stóp, jak powoli zamarza twoja jedna strona ciała. Podwiń palce u stóp, napnij łydki, kolana, brzuch, zaciśnij ręce, napnij mięśnie twarzy. Poczuj, jak stałeś się soplem lodu. W krainie lodu wyszło jednak piękne słońce i zaczęło roztapiać sopel pod wpływem ciepła. Rozluźnij twarz, otwórz i rozluźnij dłonie, paluszek po paluszku. Rozluźnij brzuch, kolana, stopy. Czy czujesz już rozluźnienie w jednej stronie ciała? Świetnie! To teraz skupimy się na drugiej stronie ciała. Uwaga! Wyobraź sobie znowu, że jesteś w krainie lodu. Jest tam bardzo zimno. Posłuchaj, jak gra muzyka na soplach lodu. Słyszysz ją?
W krainie lodu zrobiło się bardzo zimno. Poczuj swoją drugą stronę ciała, jak powoli zamienia się w sopel. Poczuj od stóp, jak powoli zamarza twoja jedna strona ciała. Podwiń powoli palce stóp, napnij łydkę, kolana, brzuch, zaciśnij dłoń, napnij mięśnie twarzy. Poczuj, jak stałeś się soplem lodu. W krainie lodu wyszło znowu piękne słońce i zaczęło roztapiać sopel pod wpływem ciepła. Rozluźnij znowu twarz, otwórz i rozluźnij dłoń, paluszek po paluszku. Rozluźnij też brzuch, kolana, stopy. Stopy mogą opaść powolutku na boki. Czy jesteś już bardzo rozluźniony i zrelaksowany? Możesz pozostać w tej pozycji.